Dwudziestego ósmego października minęła siedemdziesiąta czwarta rocznica pierwszych straceń na Barbarce. Hołd pomordowanym w miejscu pamięci narodowej oddali przedstawiciele rodzin, kombatanci, mieszkańcy Torunia, uczniowie i samorządowcy.
To wyjątkowa rocznica, ponieważ wspominamy tych, którzy siedemdziesiąt cztery lata temu tracili życie tutaj w le-, w lesie Barbarki. Oddawali swoje życie za wolną Polskę, za ojczyznę, ale i także za innych, za nas, którzy do dzisiaj mogą cieszyć się pokojem i wolnym Toruniem.
Masowe aresztowania w Toruniu w czasie niemieckiej okupacji rozpoczęły się w połowie października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Szacuje się, że w okresie od października do grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego hitlerowcy zamordowali w lasach Barbarki około sześciuset Polaków, przedstawicieli polskiej inteligencji, elit politycznych i gospodarczych z Torunia i okolic.
Zginęli w sposób bezzasadny, zostali zamordowani tylko dlatego, że byli Polakami.
Wśród zamordowanych w podtoruńskich lasach był między innymi Józef Czwojda, leśniczy nadleśnictwa Cichoradz. W uroczystościach ku czci pomordowanych każdego roku uczestniczy jego wnuk, pan Czesław Miłek.
Czuję zawsze, jeśli powiem szczerze, robi mi się potężny wypiek na klatce piersiowej, to tak jakby ta moja dusza była połączona z moim dziadkiem.
Hołd ofiarom oddali także uczniowie Szkoły Podstawowej numer dziewięć imienia Stanisławy Marianny Jaworskiej, która została rozstrzelana trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w lesie na Barbarce.
Aby ta pamięć była nadal o tych zmarłych, rozstrzelanych i żeby o nich ta wieś nie zginęła i żeby im po prostu oddawać hołd.
Uroczystościom towarzyszył koncert orkiestry garnizonu Toruń oraz wystawa Stutthof – Historia i jej świadkowie, prezentująca historię i sylwetki kilkunastu więźniów obozu koncentracyjnego założonego przez niemieckich nazistów w pobliżu Gdańska, bezpośrednio po wybuchu drugiej wojny światowej.